Doda i Dariusz Pachut się rozstali. Internauci zauważyli jednak, jak były partner Dody miał skorzystać na znajomości z gwiazdą. Im nic nie umknie. Świat Gwiazd jako pierwszy dowiedział się, że modyfikacja fragmentu piosenki, który Doda wykonała na roztańczonym Narodowym, nie był przypadkiem i miał związek z perturbacjami w związku Dody i Dariusza Pachuta. Jako pierwsi pisaliśmy też o tym, że sportowiec przestał obserwować artystkę na Instagramie. Jeszcze niedawno śledził wszystkie posty publikowane przez jego byłą już ukochaną. Dariusz Pachut kilka tygodni temu zaczął obserwować influencerkę znaną z Love Never Lies, Lil Sonic i lajkować jej wszystkie zdjęcia w bieliźnie. Gdy tylko Doda zaśpiewała podczas występu zmieniony tekst Last Time I Gave My Heart to You, od razu ją odobserwował. Dzień wcześniej jeszcze lajkowali sobie wzajemnie zdjęcia i dziwne, że zaraz po występie próbował zatrzeć ślady, jakby miał coś na sumieniu, zdradziła nam osoba z otoczenia Dody i Pachuta. Doda w ostatnim czasie wybrała się w kolejną podróż, tym razem w towarzystwie jedynie bliskich przyjaciół. Podróżnik za to nie zamierzał długo czekać. Wydał oświadczenie w sprawie ich związku, za które potępiła go m.in. Julia von Stein. Miesiąc temu, po zakończeniu projektu w Norwegii, nad którym pracowałem z pełnym zaangażowaniem, postanowiłem wcześniej, niż pierwotnie ustalaliśmy, przyjechać do Turcji i zjawiłem się tam 2 dni przed umówionym terminem. Niestety to, co zastałem na miejscu, skłoniło mnie do trudnych refleksji podjęcia decyzji o zakończeniu naszego związku, wyznał. Doda na temat rozstania konsekwentnie milczy i przyznała, że wyrosła już dawno z komentowania życia prywatnego. Pierwszą osobą publiczną, która murem stanęła za Dodą, była znana celebritka Julia Constein. Oświadczenie Dariusza Pachuta skłoniło ją do bardzo gorzkiej refleksji. Zwróciła się bezpośrednio do byłego partnera gwiazdy, a jej słowa poniosły się szerokim echem w sieci. Wie pan co, niech pan ma trochę godności i szacunku, już nawet nie do Dody, do samego siebie. Fajnie było jeździć na wakacje. Fajnie. Za jej pieniądze. Fajnie było używać życia celebryckiego. Fajnie. Fajnie, że panu doszło pełno, chyba koło 100 tysięcy obserwujących na Instagramie. Super. Poczuł się pan gwiazdą. Tego pan chciał. Wszystko pan to miał. W zamian za to niech pan da po prostu spokój. Niech pan ma godność. Mężczyzny nie poznaje się po tym, jak zaczyna, ale po tym, jak kończy. Niech pan przestanie wywlekać rzeczy, które nikogo nie interesują. Szuka pan dalej rozgłosu. Za mało pan dostał od Dody rozgłosu. Niech pan jej po prostu podziękuje za to wszystko, co panu dała, przede wszystkim tą szczerą miłość. Na koniec wyraziła duże wsparcie dla piosenkarki, zapewniając, że będzie ją dopingować na każdym kroku. Doda, wspieram cię całym sercem, wierzę, że wokół siebie masz prawdziwych przyjaciół i rodzinę i że dajesz radę.
Wiem, że ty się z tego podniesiesz, że jesteś niesamowicie silna i że już się podniosłaś. Ale to zawsze boli. Jak mamy wszystko, to jedyne, o czym marzymy, to o miłości. I życzę, Doda, żebyś kiedyś trafiła na mężczyznę, który pokocha cię bezwarunkowo i nie będzie patrzył na korzyści i da z siebie tyle, ile ty dajesz. Gorzko o zachowaniu Dariusza Pachuta wypowiedziała się także Paulina Smaszcz. Darek Pachut, dodając oświadczenie o rozstaniu, którym uderzył w Dodę, mocno namieszał. Jego była partnerka nie wypowiada się na temat tego, co między nimi zaszło, więc nie można się dziwić, że ze strony fanów spotkał się ze sporą krytyką. Zauważyli oni również, że na jego instagramowym koncie doszło do dosyć dziwnego zjawiska, a mianowicie drastycznego spadku, a później dynamicznego wzrostu liczby followersów na koncie. Internauci zaczęli nawet sugerować, że być może sportowiec dokupił obserwatorów, by utrzymać zasięgi, które są kluczowe dla współprac reklamowych. Na grupie fanów Dody pojawiły się takie oto komentarze. Julia von Stein zauważyła, że od kiedy Pachut związał się z Dodą, jego konto zaobserwowało ponad 100 tysięcy osób więcej. Fajnie, że panu doszło pełno, chyba koło 100 tysięcy obserwujących na Instagramie. Super. Poczuł się pan gwiazdą. Tego pan chciał. Wygląda na to, że Pachut nadal korzysta na popularności Dody i medialnego zamieszania wokół rozstania. Być może to jest zasługa tak nagłego skoku liczby followersów, zainteresowanych kolejnymi publikacjami po zakończeniu związku.